Cześć, witam na kanale infouprawa. W tym filmiku dowiesz się, jak i kiedy sadzić poziomki. Posadź poziomkę najlepiej na stanowisku słonecznym, ewentualnie półcienistym. Oprócz uprawy gruntowej rośliny można uprawiać również w pojemnikach. Sama poziomka uda się w donicy, w beczce, rurze i w innych różnych pojemnikach. Polecana gleba to żyzna, lekka, próchnicza, piaszczysto-gliniasta, lekko kwaśna o P H pięć i pół do sześć i pół. Roślina urośnie na wielu zwykłych glebach. Do gleby można dodać na przykład obornik czy też kompost. Polecam ściółkowanie poziomek. Roślinie będzie cieplej, dłużej się będzie utrzymywała wilgoć i praktycznie nie będzie chwastów. Ściółkować można na przykład agrowłókniną, agrotkaniną, słomą. Ja preferuję agrotkaninnę. Jest grubsza i wytrzymalsza od agrowłókniny. Podczas sadzenia polecam zrobić sobie takie coś, że tą poziomkę mamy jakby trochę niżej niż grunt. Gdybym tak nie zrobił, no to woda by mi za bardzo uciekała, szczególnie że mam właśnie agrotkaninnę. Tak to podczas podlewania sporo wody mi leci prosto do poziomek. Poziomkę można sadzić od wiosny do jesieni. U mnie sadzenie w kwietniu i według mnie jest to dosyć dobry termin. Dobre sąsiedztwo. Cebula, czosnek, por. Co do rozstawu, no to ogrodnicy stosują różne te rozstawy. Ja zastosowałem rozstaw co dwadzieścia centymetrów w rzędzie, co pięćdziesiąt centymetrów między rzędami. Niektórzy sadzą gęściej, na przykład co piętnaście do dwudziestu centymetrów w rzędzie i co czterdzieści centymetrów między rzędami. Inni też sadzą co trzydzieści centymetrów w rzędzie i tak dalej. Podlewanie tak, aby gleba była wilgotna. Warto zapewnić poziomce w miarę regularne podlewanie, szczególnie w okresie suszy. Nawożenie też jest przydatne, ja preferuję nawóz płynny humusowy. Poziomka płytko się korzeni. Przykładowe choroby i szkodniki. Szara pleśń, mączniak prawdziwy, opuchlak, roztocz truskawkowy, kwieciak malinowiec. Polecam Wam uprawę poziomek, ponieważ uprawa nie jest trudna. Ja co prawda wolę truskawki, ale nie mogłem sobie odmówić tego, żebym miał truskawki, a tych dosyć smacznych, mniejszych poziomek nie miał. Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału. Pozdrawiam.